Dobra, chłopak, składamy. Dobra, bieżnia wystygła. W międzyczasie byliśmy po głowicę. Troszeczkę trzeba oliwki żygnąć. Teraz to będzie chodziło tak, jak się należy. No to dzięki wam to robię, bo ja nawet bym nie wiedział, że ta bieżnia jest wymienna. A tak to widzicie, współpraca się układa. Gdzie tam? Gdzie ten klin jest? Na szczęście ja tego nie wbijałem.
Ja się zapierdzę do rozciągaczem tego nie zdejmuję.
Masz taki klucz elektryczny w domu. Dobra, uszczeleczka. Uszczeleczka ląduje już. Idę opsikać głowicę. Głowica już jest przygotowana do montażu. Ewentualnie zgodnie z zaleceniem obdmuchać tylko z tego pyłu i zakładać. Głowica na silikon czy jak?
A jak myślałeś?
Tak? No właśnie myślałem na silikon.
Farby podkładowej.
Na farbę też? Muszę ją wyczyścić.
No uciekałem.
No spierdalaj się, mówię, a nie. Ja nie wiem. Uciekaj, kurwa. Co ja jestem, kurwa, uciekinier? Siedzi! Teraz ładnie podokręcać i bajobongo będzie. Nie?
Bo tak to się otwierał na 1 i 1,5 tak. To dziwię się. A przełożyłem na drugą stronę.
Dobra, najpierw zróbmy na 50.
Jak na 50.
Dokręcenie.
Dlaczego?
Dobra, 50. Kurna, mi się tu zamyka. To jest tak, 1. Ta jest druga. Numer 3 to jest ta.
3. Numer 4. To jest ta. A później zrobimy na 300.
O.
Numer 4. Numer 5. To jest ta. 5. Numer 6. Ta była 6, to poczekaj. Na 5 ta była 5. Dobra. Się nie stało. I ta jest 7. Dobra. Czyli ta jest 5, ta jest 7. Dobra. Odwrotnie.
No przecież 6 już mówię.
7. Patrz, kurna ty, ta nasadka troszkę za gruba tutaj.
Co?
Daj tutaj 20. Dobra, ja wezmę sobie.
Tam właśnie nie idzie.
24, ale cieńsze ścianki, żeby były. Może ta ma cieńsze.
No przedtem odkręcałeś, to brałeś cienką.
Przecież ty to odkręcałeś, nie ja.
Pierdolę.
Ja pierdzie.
Nie wmawia mi to małżeństwa.
Nie, jest. Dobra, pierwszy etap dokręcenia mamy. Co mi się tu kasuje? To weźmy teraz sobie na... A, polećmy 120. 120 i później już na 220 i...
Dlaczego 220?
No tyle ma być.
Ja pierdolę.
Głowica dokręcona. Jeszcze raz wydmuchamy wszystko. Teraz możemy posmarować sobie tutaj, gdzie szklaneczki chodzą, żeby one pracowały. Zanim pierwsze smarowanie tu dojdzie, to już możemy tu napsikać oleju.
Tam musowo, no.
Musowo, nie?
No.
Widzisz, chłopak, jak ja wszystko wiem, jak ja tu wszystko muszę... Tą szklaneczką nawet każdą można poruszać i wlać oleju.
A tu jak żeś robił?
Co?
Taką przegubę włożyłeś?
No.
Dlaczego?
No tak, żeby było dobrze. Tu możemy już delikatnie olejkiem sobie polać tutaj czubeczki, gdzie przyjdą te dźwigienki zaworowe. No dobra, chłopak, dawaj te dźwigienki.
Nic nie widziałem i wypada.
Co będziesz palił może? A ty masz to umyte?
Co?
Umyte były te dźwigienki, nie? Dobra, trzeba je ładnie wydmuchać. Ładnie są umyte.
Nie były kombinerki.
Dźwigienki są wymyte.
Teraz wkręcimy sobie szpileczki do końca. Tylko najpierw wkręcić szpilki, tu skontrować. Moim zdaniem tak jest lepiej. Nie robić śruby ze szpilki. Bo szpilka musi złapać pełnym gwintem. Do końca. I wtedy dopiero... A co tu tak obraz mryga, co tu za ciemno? Dobra, wkręcamy tutaj szpileczki. O. O. I szpileczka doszła. Rozkontrujemy. Dobra, szpilki.
Wkręcamy drugą.
Szpileczki zakręcone. Damy tu trochę oliwy wszędzie. Niech ma. I wkładamy. Musi pasić, co? Tyk, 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 tyk. Tu tyk, tu tyk. Tu tyk. Tu tyk, tu tyk, tu tyk. No i dobra, no co? Nakręteczki. I zaraz będą ustawiane zaworki będą. Czekaj. O, to jest... Aha, tak się odblokowywuje. Dobra, to tak musi być. Raz. Tak jest. No tak. Dobra, bo zerwę. Także to już mam dokręcone. Tutaj można troszeczkę oliwki wlać na pierwszy rozruch. Zaraz sobie będziemy kręcili korbą. Zaraz sobie ustawimy. I tak sobie pomyślałem, że jak będziemy kręcić korbą, to może warto go zalać już olejem. To już może smok zaciągnie, już pójdzie smarowanie. Kupiłem olej Motul 15W40 Diesel Motor Oil. Mam nadzieję, że ciapek będzie godzien go przyjąć. Także ja sobie wleję już ten olej. Chopok pojechał. A zaraz, zaraz, zaraz. Tak, chopok pojechał po podkładki. A tutaj chyba nie? Można tędy chyba zalać, co? Chyba wleci do miski.
Mógłbym tu przez głowicę lać, ale nie chcę, bo tu zafaflunić, bo raz, że tego dekielka nie ma, a dwa, a tędyk można też wlać, nie? Tędyk też pójdzie? Po szklankach. O, trochę tędyk. Żeby fajnie jest wszędzie odtłuszczone. Można o tędyk można trochę wlać. Też powinno pójść. Dobrze mówię? O tędyk wlejemy. Tędyk też powinno. Gdzie?
Według tego i tego to ten czas wiadomo zrobił.
Czekaj, parę obrotów zrobię. Docieranie na zimno. No, pierwszy.
Dzień dobry.
No.
Ja przypominam, że mam na imię Rafał. To jest mój garaż. To jest mój ciągnik. To ciągnik Chopoka, ale ja go składam. Przyjechały ostatnie puzzle układanki, czyli pompa wtryskowa, wtryskiwacze. Jak nowe. No i co? Pora by to powkładać. Równolegle, jak nagrywam ten materiał, to zepsuła mi się Scania, skrzynia biegów, etc., holowanie dzisiaj w nocy i takie tam inne, inne rzeczy, ale dzisiaj zajmijmy się tylko tym oto ciągniczkiem, zrelaksujmy się, podłupmy i zapomnijmy i żyjmy dalej. No to co, zaczynamy. Ja myślę, że trzeba zaczynać do rzeczy, których jest lepszy dostęp. Czyli tak, montujemy filterki paliwa, czyli to jest pierwszy, to jest drugi, wstępny, taki, a ten dokładny. Chyba tak to pamiętam. Szukamy nowych podkładeczek miedzianych, uszczeleczki od dołu już sobie wcisłem. Ciągniczek chodzi luźniutko. O, chodzi luźniutko. Także powinno być ok. Co? Później następnym rzeczą, którą zamontujemy, to chyba będzie pompa, tryb ustawiony na znaki. Wtryskiwacze to jeszcze sobie zostawimy. I sobie to wszystko, jak to pomontuję, ustawię na znaki. Łatwo się mówi. A tutaj smaru też natankowałem trochę tu smaru w pompę. I będziemy sobie odpowietrzać.
Pompę mam wstępnie zamontowaną, ustawioną mniej więcej. Sprawdźmy to razem.
No mniej więcej na środek tych fasolek. Po prostu dokręćmy ją. Dokręćmy tą pompę. O, będzie? Chyba będzie. No i teraz najważniejsze. Tu jest taki cypelek. Moim zdaniem jest to znak. I tutaj takie zero tu jest. Gdzie tu? O, tu o. <laughs> O! Mniej więcej tak. Coś takiego. Obróćmy sobie tym. Nie. Teraz weźmy klucz 19 i ustawmy drugie 0. Był tu klucz 19, jest. I ustawmy drugie 0. I wam powiem, że tylko rureczki podłączyć, odpowietrzyć i kurna to powinno haziać. Nie widzę zera drugiego. Uwaga. Jest! Jest drugie zero. I co teraz? I to byłoby wsio? I to miało być takie trudne? Ja mam przygotowaną tą kapilarę, czy jak to tam zwał, tak zwał. Tą rureczkę z wkładem od długopisu. Ale może tak spróbujemy odpalić. Co wy na to? Daj no mnie tu, kurna, te śrubki. Zobaczymy. Tyryryryryry. Zaraz se pokręcimy troszeczkę. To nie byłoby takie, kurwa, trudne. Dzwonią przyjaciele, kurna, od wspólnych zainteresowań motoryzacyjno-traktorowych. Elegancko. No i dobra, ty, tu się odpowietrzyło. Tu się odpowietrzyło. Damy gaz i pokręcimy na sucho? Czy pójdzie paliwo? Dawaj, kurwa. Powinno pójść w tym. Wtryskami paliwo powinno pójść. Zobaczymy, jak to będzie szło? Dawaj pan.
O, już kurna zaczyna. Pa. Ale z powietrzem idzie. A to jeszcze Przemo chyba testował. Dawaj, Rafał. Coś jeszcze skurkowanie zapowietrzony. Dopiero rurki przykręcę jak... On powinien tak mruczeć, kurna. O! O! Tu, kurna. Pokazało się na przelewie. Kurna. Kurna. A dobra, zobaczymy. Na znaki jest, jest, jest. Jak będzie nierówno chodził, to wtedy go ustawimy na kołek, na tą... Czy od razu? No kurwa, korci mnie, żeby odpalić go. Sprawdzamy, czy odpali? A co mamy do stracenia? Na znakach jest, jest.
Dobra, by trzeba
Jak nie, to będziemy kołkować go. Filtr powietrza przykręcić. Teraz. O, i dopiero wtryski, bo tutaj chyba te same śruby tu przychodzą. A jak tu jest wyczyszczone? Pod uszczeleczkę? Elegancko. Świece żarowe nowe. Kurna, będzie jakby luksusowo. A, uszczeleczkę trzeba dać. Filtr na pewno jest zalany olejem. To dobrze. Pamiętajcie, żebyśmy pompę sprawdzili. A tu są uszczeleczki. Takie okulary, lornetki takie. Jest. Damy uszczeleczkę. Uszczeleczkę damy. La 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 la. Ale tu podkładków jak mrówków. Jeszcze nie mamy rurki przelewowej zakręconej, ale już pokręciłem korbą, że z tego jednego wtrysku już z dwóch już. Dobra, niech to przepompuje dobrze. O! O! Sprężanie jest! Coś tam działa.
Co, próbujemy bez rurki przelewowej? Co to nam pokaże? Ja pierdykam. Uff. Oj, kurna. I człowiek trochę potrenował, poćwiczył. Dobra. Dokręcamy. Tutaj 19, tam 17. Jakoś tak dziwnie, nie? Ale tak musi być. Ach. I co, mówicie, że odpali, czy nie? A jak coś, to odprężnik do góry. I tyle. Moim zdaniem można spróbować na chwilkę. Ja pierdykam. Uwaga. O kurczę, tutaj ten starter. Gdzie tu jest? Ten zegar też troszeczkę niedobry, bo... Uwaga. O! Damy mu odpocząć. Ale już zaczyna kopcić, kurna. Może co będzie z tego? A jak nie, no to jeszcze raz. Do skutku. Na kołek. Zaczyna się dymek puszczać. Tu nigdzie. Na pewno zaraz pocieknie z tych rureczek. Momencik, trzeba zobaczyć, czy są dokręcone dobrze. Bo tutaj coś paliwko tu się pokazuje. Ja pierdykam, ale emocje. Ja pierdykam. Tak jakby chciał. O! Dokręcone. Miałem olej sprawdzić. Dobra, to tylko tak na chwilę i zaraz sprawdzimy olej. W pompie. Co, sprawdzę jeszcze raz?
Dobra, coś nie halo. Trzeba posprawdzać jeszcze. Tutaj gdzieś paliwo się leje. Uff, dobra, na spokojnie posprawdzam. Co tutaj? Gdzieś tu paliwo kapie, ale skąd? Coś tu niedokręcone? Tu dokręcone. Tu dokręcone. Może z tych przelewów się leje. Zaraz zobaczymy. Kurde. Aj, żeby tego nie... O kurwa! Chciał zagadać, ale tu paliwo leci spod tego. Nie wiem, czy ta sekcja jest niedokręcona tutaj? Zaraz podokręcamy. Rureczki już tak się boję dokręcić. Zagadał coś. Ja pierdzielę, ty. Tam jest jeszcze... Zaraz to wyjdzie wszystko, zaraz podokręcamy. Dobra, uwaga. A już kurwa coś gadał. Co by chciał? O, chyba coś źle jest. Ja pierdolę, udało się.
Dobra, trzeba przelewy podłączyć, bo leje się ropa. Ja go jebie, kurwa. No trochę się pocieknie tutaj tego, rureczki podosze. Dobra. Trzeba posprawdzać olej w pompie, pozakręcać rureczki i wracamy. I co? Zajebiście, nie? No, tutaj chlapie będzie. Dobra, ja go zgaszę, bo tutaj chlapie olej. Aż by się chciało go przegazować, co? Ciśnienie jest dobre. Ponad 6 ma teraz. No, kurwa, chyba coś z tego będzie. Ale numer, ale numer. Maszyna aż gwizda. Tylko operator niedoświadczony. No i co chodzi? Trochę sobie jeżdżę tym traktorkiem. Trochę go rozchodzę, zanim chłopakowi go oddam. Także dobrze chodzi. Jeżdżę nim po mieście, ale światła mam. Światła są, muszę je wyłączyć, bo szkoda prądu. Także chyba zabieg się udał, fajnie chodzi, wiecie? Delikatnie na razie, a później Chopok mu rurę przepali, ja nie muszę, ja delikatnie. Ładnie chodzi, zaraz go ładnie umyję, żeby zobaczyć, czy gdzieś tam nie cieknie. Na pewno troszeczkę spodtekla od zaworów, dlatego że go nie dokręcałem. Nie dokręcałem go mocno. Z tego względu, że z rana jak ostygnie, to jeszcze go przereguluję mu zawory. Jeszcze raz zobaczę do zaworów, jak tam się wszystko te ułożyły, te laski weszły na swoje miejsce, to... No i co? To będzie koniec. Można go oddawać, niech służy. Idziemy zobaczyć. Hamulce ma. Dziwne, a nie miał. Chopok zrobił chyba. Chopok! Cały samochód mi zaropowałeś, to wszystko leci, a on był polerowany.
No to wyjedziesz.
Poczekaj chwilę, nie pryskaj. Kurwa, będzie miał całe plamki. O Boże. Poczekaj, ja nim wyjadę. Poczekaj chwilę, ja bo nie mam kluczyka. Musimy to zamontować. Poczekaj chwilę.